Siemanko kochani. Przed chwilą mieliśmy małą niespodziankę. Tak jak widać, wykiprowała mi się przyczepa. Na szczęście nikomu nic się nie stało. No Mauser trochę oberwał. Ale ogólnie jest cały. Może uda się go poprostować. Tu już przelewamy wodę. Tutaj już przelewamy wodę. Także musimy opróżnić jak najwięcej. No i będziemy próbowali ją podnosić. Co nie?
Nie.
Co nie? Pokaż się.
Nie.
Cała jesteś, tak?
Nie.
Nie wyeliminowali ciebie. Wzięło bardzo mocno, bujnęło i wyłożyło. Ale nie takie rzeczy się przeżywało. Udało się jakoś wodę do beczek napompować, znaczy poprzenosić w wiaderkach. Przyczepkę udało się podnieść. No, beczkę będziemy prostować. Tak jak widzicie, za bardzo wziąłem, ściąłem zakręt, bujnęło. Żebym tędy jechał, gdzieś tu, to byłoby ok. No tu ją niestety trochę wciągnęło, jak wodę spuszczałem. Ale zaczep cały, niepogięty. Dwukółka też wytrzymała, aż dziwne. No a teraz jedziemy i będziemy prostować. A tutaj macie teraz efekt naprawy. Zajęło to godzinę. Niestety, ale paletę z dołu było trzeba wymienić, bo się kompletnie nie nadawała. Beczka wygląda prawie na nieruszoną. Tak wygląda z góry. O, tutaj są ślady wygięć.
Tak jak widzicie, godzinka pracy, trochę chęci, no i sprzęt naprawiony. Także zamykamy borty, mocujemy ją i lecimy po wodę. Ciągnik na miejscu, beczka pełna wody, cała, nic się nie stało, po kraksie, naprawiona. Także działamy dalej. Zabieramy motopompę, no i udajemy się do domu, bo słonko zachodzi. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.